Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Irena Kaczmarczyk. W zatokach świata migawki mężowi. Pamiętasz te zaciszne zatoczki wielkich mórz, gdzie rozgrzane słowa wskakiwały do wody z klifów, aby schłodzić żar? Chowaliśmy się przed światem pomiędzy głazami Kanaryjskich Wysp, pod palmami Jamajki i tłumem na Trafalgar Square. Wyciszaliśmy nadmiar pokus w chłodnych muzeach Amsterdamu, dotykając znużonych płatków słoneczników na płótnach Van Gogha. Pamiętasz tę zazdrość Tossy i zemstę wieży Eifla, która zamknęła nam wyjście na nocny klucz? Czytał Bogdan Dmowski.